Witam na kanale, z tej strony Projekt Historia. Zanim przejdę do materiału, chciałbym Wam jeszcze raz podziękować za wbicie dwóch tysięcy subskrypcji. Wasze zaangażowanie tylko mnie napędza do dalszej pracy i ciągłego doskonalenia się w tym, co robię. Dziękuję Wam. A w dzisiejszym materiale chciałbym Wam w skrócie przedstawić słynne niemieckie okręty podwodne typu siedem, a dokładniej mówiąc U-Booty typu siedem. Zapraszam na materiał. Okręty podwodne typu siedem były najliczniejszym typem niemieckich U-Bootów podczas drugiej wojny światowej. Do końca wojny zbudowano łącznie siedemset trzy jednostki tego typu. Jedynym zachowanym egzemplarzem jest U dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć i jest on obecnie eksponowany w Morskim Pomniku Pamięci w Laboe w kraju związkowym Schleswig-Holstein w Niemczech. Na początku drugiej wojny światowej okręty typu siedem obok brytyjskich jednostek klasy U, S i T oraz holenderskich okrętów klasy zero i dwadzieścia jeden należały do nar-, najbardziej zaawansowanych techni-, technicznie okrętów podwodnych znajdujących się w służbie. Typ siedem bazował na wcześniejszych niemieckich projektach okrętów podwodnych sięgających czasów pierwszej wojny światowej, zwłaszcza na typie U-Boot trzy oraz na niezrealizowanym projekcie typu U-Boot G. Typ U-Boota G został zaprojektowany za pośrednictwem fikcyjnej holenderskiej spółki N V Ingenieurskantoor voor Scheepsbouw Den Haag, w skrócie I V S, która powstała w celu obejścia ograniczeń narzuconych Niemcom przez Traktat Wersalski. Budowę tych jednostek powierzono zagranicznym stoczniom. Projekt typu siedem czerpał również inspirację z fińskiej klasy Väätäinen oraz hiszpańskiego typu E jeden. Te konstrukcje doprowadziły ostatecznie do powstania typów siedem i jeden, z których ten drugi był budowany w stoczni A G Weser w Bremie w Niemczech. Produkcję typu jeden przerwano po zaledwie dwóch jednostkach. Przyczyny tej decyzji pozostają nie do końca jasne. Mimo to projekt typu jeden posłużył jako podstawa do dalszego rozwoju typu siedem i dziewięć. Okręty typu siedem były najczęściej wykorzystywanymi U-Bootami podczas wojny i jednocześnie stanowiły najliczniej produkowaną klasę okrętów podwodnych. Zbudowano ich łącznie ponad siedemset egzemplarzy. Typ siedem doczekał się wielu modyfikacji i był najpowszechniej reprezentowanym typem U-Boota biorącym udział w bitwie o Atlantyk. A teraz przejdźmy już bezpośrednio do poszczególnych jednostek typu siedem.
I właśnie zdałem sobie sprawę, że omówienie wszystkich jednostek U-Bootów typ siedem będzie po prostu niemożliwe. Dlatego skupmy się po prostu na poszczególnych modyfikacjach, zaczynając od typu siedem A. U-Booty typu siedem A zostały zaprojektowane w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim do tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego jako pierwsza seria nowej generacji niemieckich okrętów podwodnych przeznaczonych do działań ofensywnych. Większość jednostek tego typu została zbudowana w stoczni w Deschimag A G Wasser w Bremie, z wyjątkiem okrętów U trzydzieści trzy do U trzydzieści sześć, które powstały w stoczni Friedrich Krupp Grumeinwerfer w Kilonii. Pomimo wyjątkowo ciasnych warunków życia na pokładzie, okręty typu siedem A cieszyły się generalnie dużą popularnością wśród załóg. Głównym powodem była bardzo duża szybkość możliwości przejścia w zanurzenie alarmowe, tak zwany crash dive, co uznawano za istotną zaletę zwiększającą szanse przeżycia podczas ataku wroga, szczególnie w porównaniu z większymi, bardziej ociężałymi jednostkami. Dodatkowo mniejszy zasięg operacyjny okrętów typ siedem A przekładał się na krótsze patrole, co także było mile widziane przez załogi. Typ siedem A był silniej uzbrojony niż mniejsze U-Booty typu dwa, które zastępował. Posiadał cztery wyrzutnie torpedowe na dziobie oraz jedną zewnętrzną wyrzutnię rufową. Standardowo przewoził na pokładzie jedenaście torped. Okręt był bardzo zwrotny na powierzchni i wyposażony w szybkostrzelne działo pokładowe kalibru osiem przecinek osiem centymetra, do którego zwykle zabierano około dwieście dwadzieścia sztuk amunicji. W latach trzydzieści pięć trzydzieści siedem zbudowano dziesięć jednostek typu siedem A. Wszystkie z wyjątkiem dwóch zostały zatopione podczas drugiej wojny światowej. Ocalałe to słynny U dwadzieścia dziewięć dowodzony przez Otto Schuchardta oraz U trzydzieści, pierwszy okręt podwodny, który zatopił statek w trakcie drugiej wojny światowej. Obie jednostki zostały samozatopione w zatoce Kumpfermühlen czwartego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Okręty typu siedem A były napędzane na powierzchni przez dwa silniki wysokoprężne M A N A G, sześciocylindrowe, czterosuwowe M sześć V czterdzieści czterdzieści sześć, które łącznie generowały od dwóch tysięcy stu do dwóch tysięcy trzystu dziesięciu koni mechanicznych przy czterystu siedemdziesięciu do czterystu osiemdziesięciu pięciu obrotów na minutę. Podczas zanurzenia jednostki były napędzane przez dwa dwustronnego działania silniki elektryczne Brown Boveri N C A, tak zwane B B C, typu G G U-Boot siedemset dwadzieścia przez osiem o łącznej mocy siedmiuset pięćdziesięciu koni mechanicznych przy trzystu dwudziestu dwóch obrotach na minutę.
Następny na liście jest typ siedem B. Ale wcześniej typ siedem A charakteryzował się w porównaniu ograniczoną pojemnością zbiorników paliwa. Dlatego w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym do tysiąc dziewięćset czterdziestego zbudowano dwadzieścia cztery jednostki ulepszonego typu siedem B, które wyposażono w dodatkowe trzydzieści trzy tony paliwa przechowywane w zewnętrznych zbiornikach siodłowych. Zwiększyło to zasięg operacyjny okrętów o dodatkowe dwa i pół tysiąca mil morskich, czyli cztery tysiące sześćset kilometrów, przy utrzymanej prędkości dziesięciu węzłów na powierzchni. Zastosowanie mocniejszych silników sprawiło, że typ siedem B był nieco szybszy od poprzednika. Z kolei dodanie dwóch sterów zwiększyło jego manewrowość. Udoskonalono również uzbrojenie torpedowe poprzez przeniesienie rufowej wyrzutni torpedowej do wnętrza kadłuba. Dzięki temu możliwe było przewożenie dodatkowej torpedy pod pokładem w rufowej wyrzutni, która znajdowała się w tej samej sekcji co silniki elektryczne. Ponadto dwa wodoszczelne schowki pod górnym pokładem mogły pomieścić jeszcze dwie torpedy, co zwiększyło całkowity zapas do czternastu sztuk. Jedynym wyjątkiem był U osiemdziesiąt trzy, który nie posiadał wy-, wyrzutni rufowej i zabierał jedyne, jedynie dwanaście torped. Typ siedem B obejmował wiele z najsłynniejszych U-bootów drugiej wojny światowej, w tym takie jednostki jak U czterdzieści osiem, najbardziej skuteczny, skuteczny niemiecki okręt podwodny w historii, U czterdzieści siedem, dowodzony przez Günthera Priena, U dziewięćdziesiąt dziewięć pod dowództwem Otto Kretschmera oraz U sto, który dowodził Joachim Schepke. Na powierzchni okręty były napędzane przez dwa turbodoładowane, sześciocylindrowe, czterosuwowe silniki wysokoprężne M A N M sześć V czterdzieści czterdzieści sześć, z wyjątkiem okrętów U czterdzieści pięć do U pięćdziesiąt, U osiemdziesiąt trzy, U osiemdziesiąt pięć, U osiemdziesiąt siedem, U dziewięćdziesiąt dziewięć, U sto i U sto dwa, które posiadały turbodoładowane sześciocylindrowe silniki F czterdzieści sześć produkcji Germaniawerft. Silniki te zapewniały łącznie od dwóch tysięcy ośmiuset do trzech tysięcy dwustu koni mechanicznych przy czterystu siedemdziesięciu do czterystu dziewięćdziesięciu obrotów na minutę. W zanurzeniu jednostki były napędzane przez dwa silniki elektryczne A E G G U czterysta sześćdziesiąt przez osiem dwieście siedemdziesiąt sześć, z wyjątkiem jednostek U czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery oraz U siedemdziesiąt trzy do siedemdziesiąt sześć, a także U dziewięćdziesiąt dziewięć i U sto, które nadal korzystały z silników B B C stosowanych w typie siedem A. Silniki te generowały łącznie moc siedmiuset pięćdziesięciu koni mechanicznych przy dwustu dziewięćdziesięciu pięciu obrotach na minutę.
Dalej mamy typ siedem C. Stanowił on trzon niemieckiej floty U-bootów. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wcielono do służby aż pięćset sześćdziesiąt osiem jednostek tej serii. Pierwszym okrętem tego typu był U dziewięćdziesiąt trzy, który został przyjęty do służby w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Typ siedem C był skuteczną maszyną bojową i pojawiał się niemal wszędzie tam, gdzie operowały U-boty. Jego zasięg wynosił jedynie osiem i pół tysiąca mil morskich, był jednak znacznie mniejszy od zasięgu większego typu dziewięć, co poważnie ograniczało czas, jaki mógł spędzić na odległych akwenach zachodniego i południowego Atlantyku bez konieczności tankowania z okrętu zaopatrzeniowego lub innego U-bota pełniącego rolę tankowca. Typ siedem C wszedł do służby pod koniec tak zwanego pierwszego szczęśliwego okresu. Na początku wojny, a mimo rozwoju alianckich metod zwalczania okrętów podwodnych, pozostał najliczniej reprezentowanym u-, typem U-botów aż do momentu ostatecznej klęski niemieckiej kampanii podwodnej w latach czterdzieści trzy czterdzieści cztery. W porównaniu do wcześniejszego typu siedem B, jednostki siedem C różniły się głównie zastosowaniem aktywnego sonaru oraz kilkoma drobnymi usprawnieniami mechanicznymi. Zmiany te sprawiły, że okręt był o sześćdziesiąt centymetrów dłuższy i o osiem ton cięższy. Jednak jego prędkość i zasięg pozostały praktycznie niezmienione. W latach tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery i tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć wiele jednostek zostało wyposażonych w chrapy, co umożliwiało ładowanie baterii podczas pływania pod wodą na niskim zanurzeniu z użyciem silników wysokoprężnych. Układ wyrzutni torpedowych pozostał taki sam jak u poprzedników, z wyjątkiem U siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt, pięćset pięćdziesiąt cztery, pięćset pięćdziesiąt pięć, które posiadały tylko dwie wyrzutnie dziobowe oraz U dwieście trzy, trzysta trzydzieści jeden, trzysta pięćdziesiąt jeden, czterysta jeden, czterysta trzydzieści jeden i sześćset pięćdziesiąt jeden, które nie miały wyrzutni rufowej. Napęd na powierzchni z wyjątkiem U osiemdziesiąt osiem i U dziewięćdziesiąt dziewięć oraz sto trzydzieści dwa do U sto trzydzieści sześć, które wykorzysta-, korzystały z silników Mana M sześć V czterdzieści czterdzieści sześć, zapewniały dwa turbodoładowane sześciocylindrowe czterosuwowe silniki diesla Germaniawerfa M sześć V czterdzieści czterdzieści sześć, osiągające łącznie moc od dwóch tysięcy ośmiuset do trzech tysięcy dwustu koni mechanicznych przy czterystu siedemdziesięciu do czterystu dziewięćdziesięciu obrotów na minutę.
Do napędu podwodnego stosowano kilka różnych modeli silników elektrycznych. Wczesne wersje używały konfiguracji z typu siedem B, czyli dwóch silników A E G G U czterysta sześćdziesiąt osiem dwieście siedemdziesiąt sześć. W nowszych jednostkach montowano silniki B B C G G U B siedemset dwadzieścia osiem Garbe albo Lamir and Co R P sto trzydzieści siedem przez C lub Siemens Schucker Werke S S W G U trzysta czterdzieści trzy trzydzieści osiem osiem, które miały taką samą moc jak wersje A E G. Być może najsłynniejszym okrętem typu siedem C był okręt o oznaczeniu U dziewięćdziesiąt sześć, którego losy stały się inspiracją dla filmu Das Boot. I teraz mamy swego rodzaju jednostkę specjalną, czyli tak zwanego uflaka, w skrócie nazywanego pułapką przeciwlotniczą. Koncepcja tak zwanych uflaków, czyli pułapek przeciwlotniczych, narodziła się trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, gdy jednostka U dwieście pięćdziesiąt sześć została poważnie uszkodzona przez atak aliac-, alianckiego lotnictwa. Zamiast zezłomować jednostkę, zdecydowano się ją przebudować na silnie uzbrojony okręt przeciwlotniczy, którego celem miało być przeciwdziałanie rosnącym stratom ponoszonym przez U-boty w Zatoce Biskalijskiej na skutek ataków z powietrza. Przepraszam, Biskajskiej. Na pokładzie uflaków zamontowano dwa czterolufowe działka przeciwlotnicze dwadzieścia milimetrów Flakvierling oraz ekstrem, eksperymentalne automatyczne działo kalibru trzydziestu siedmiu milimetrów. Testowano również baterię rakiet przeciwlotniczych kalibru osiemdziesięciu sześciu milimetrów z liną holującą. Rozwiązanie inspirowane brytyjskimi systemami obrony lotnisk, lecz pomysł ten szybko uznano za niepraktyczny. Dodatkowo czasami montowano dwa pojedyncze działka dwadzieścia milimetrów, aby zrobić miejsce dla powiększonej załogi obsługującej działa. Ograniczono liczbę torped do zaledwie pięciu, a wszystkie były załadowane do wyrzutni przed wyruszeniem w morze. Cztery U-boty typu siedem C zostały przebudowane do roli eskortowców powierzchniowych, mających na, za zadanie chronić inne okręty podwodne, opuszczające lub powracające do francuskich baz alianc atlantyckich. Były to U czterysta czterdzieści jeden, dwieście pięćdziesiąt sześć, sześćset dwadzieścia jeden oraz U dziewięćset pięćdziesiąt trzy. Konwersję rozpoczęto także w przypadku trzech innych jednostek U dwieście jedenaście, dwieście sześćdziesiąt trzy i dwieście siedemdziesiąt jeden, lecz nigdy jej nie ukończono, a okręty powróciły do służby jako standardowe U-boty typu siedem C.
Zmodernizowane jednostki weszły do służby w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku i początkowo odnosiły pewne sukcesy, zaskakując lotnictwo R A F-u. Licząc na to, że dodatkowa siła ognia pozwoli U-botom przetrwać w, za-, w Zatoce Biskajskiej i dotrzeć w rejon operacyjny, admirał Karl Dönitz zarządził, by U-boty przekraczały zatokę w grupach i z maksymalną prędkością na powierzchni. Zabieg ten przyniósł Niemcom około dwóch miesięcy względnej swobody operacyjnej. Sytuacja zmieniła się jednak, gdy R A F zmienił taktykę. Gdy pilot zauważył, że U-bot nie zamierza się zanurzyć i podejmie walkę na powierzchni, rezygnował z natychmiastowego ataku i wzywał posiłki. Gdy nadlatywało kilka samolotów, atakowały one jednocześnie. Jeśli U-bot zanurzył się, do akcji wkraczały jednostki nawodne, które przeszukiwały rejon sonarami i zrzucały bomby głębinowe. Brytyjczycy zaczęli też wyposażać samoloty w rakiety R P trzy, zdolne do zatapiania U-bota jednym trafieniem, co ostatecznie przesądziło o nieopłacalności walki na powierzchni, nawet w przypadku silnie uzbrojonego okrętu. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, niepełn-, niespełna pół roku po rozpoczęciu eksperymentu, projekt uflaków, y, został oficjalnie zakończony. Wszystkie jednostki powróciły do roli klasycznych U-botów i zostały wyposażone w wieżę Turm cztery, standardowe uzbrojenie przeciwlotnicze stosowane w tym okresie. Według niemieckich źródeł w trakcie całego eksperymentu zaledwie sześć alianckich samolotów zostało zestrzelonych przez uflaki, trzy przez U czterysta czterdzieści jeden, a po jednym przez U dwieście pięćdziesiąt sześć, sześćset dwadzieścia jeden i dziewięćset pięćdziesiąt trzy. U-boty typu siedem C, modyfikacja czterdzieści jeden. Typ siedem C czterdzieści jeden był lekko zmodyfikowaną wersją podstawowego siedem C, zachowując identyczne uzbrojenie oraz układ napędowy. Główna różnica polegała na zastosowaniu wzmocnionego kadłuba ciśnieniowego, co pozwalało osiągnąć większą dopuszczalną głębokość zanurzenia. Aby zrekompensować dodatkową masę stali użytej do wzmocnienia konstrukcji, zastosowano lżejsze wyposażenie techniczne, dzięki czemu jednostki te były nieco lżejsze niż standardowy typ siedem C. Łącznie zbudowano dziewięćdziesiąt jeden okrętów tego typu. Wszystkie jednostki od U tysiąc dwieście siedemdziesiąt jeden wzwyż nie były już przystosowane do przenoszenia min. Zrezygnowano z odpowiedniego wyposażenia do ich obsługi. Do dziś dzień przetrwał tylko jeden okręt typu siedem C czterdzieści jeden i jest nim U dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, który jest eksponowany w Laboa na północ od kolonii, od Kilonii. Jest to jednocześnie jedyny zachowany na świecie U-bot typu siedem.
Dalej mamy typ siedem C, modyfikacja czterdzieści dwa. Zaprojektowano ją w latach czterdzieści dwa czterdzieści trzy jako docelowego następcę starzejącego się typu siedem C. Planowano zastosować znacznie wzmocniony kadłub ciśnieniowy z poszyciem o grubości sięgającej nawet dwudziestu ośmiu milimetrów, co zapewniałoby niemal o czterdzieści procent większą głębokość zmiażdżenia w porównaniu z typem siedem C. Okręty miały być zewnętrznie bardzo podobne do jednostek typu siedem C czterdzieści jeden, lecz różniłyby się obecnością dwóch peryskopów w wieży oraz możliwością przenoszenia dwóch dodatkowych torped. Podpisano kontrakt na budowę aż stu sześćdziesięciu czterech jednostek, a kilka z nich nawet rozpoczęto. Jednak trzydziestego września tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku cały projekt został anulowany na rzecz nowoczesnego typu dwadzieścia jeden. Żaden z okrętów nie był na tyle zaawansowany w budowie, by zostać zwodowany. Napęd miał pozostać identyczny jak w typie siedem C. Następny na liście jest typ siedem D. Powstał w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym czterdziestym jako przedłużony o dziesięć metrów wersja siedem C, przystosowanego do stawiania min morskich. Miny były przenoszone i zrzucane z trzech zespołów pięciu pionowych rur umieszczonych za kioskiem. Dłuższy kadłub pozwolił również na zwiększenie zapasów paliwa i żywności, co wydłużało autonomiczność jednostki. Na powierzchni okręty były napędzane dwoma turbodoładowanymi sześciocylindrowymi, sześciocylindrowymi silnikami diesla Germaniwerfa F czterdzieści sześć o mocy trzech tysięcy dwustu koni mechanicznych przy czterystu siedemdziesięciu do czterystu dziewięćdziesięciu obrotów na minutę. W zanurzeniu wykorzystywano dwa silniki elektryczne A E G. Zbudowano tylko sześć okrętów tego typu. Wojnę przetrwał jedynie U dwieście osiemnaście. Pozostałe pięć zostało zatopionych wraz z całą załogą. Typ siedem F. Opracowano go w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku jako jednostki zaopatrzeniowe, mające służyć do dozbrajania ubotów operujących na dalekich akwenach. Po wyczerpaniu przez nie zapas torped, okręty te miały wydłużony kadłub i były największymi oraz najcięższymi jednostkami typu siedem. Uzbrojenie tych okrętów nie różniło się od pozostałych typów siedem, z wyjątkiem braku dział pokładowych oraz możliwości zabrania na pokład aż do trzydziestu dziewięciu torped, trzykrotnie więcej niż standardowe okręty bojowe. Zbudowano zaledwie cztery uboty typu siedem F. Dwa z nich to U tysiąc sześćdziesiąt dwa i tysiąc pięćdziesiąt dziewięć, które zostały wysłane do Dalekiego Wschodu w celu wsparcia operujących tam grupy Monsun. Pozostałe, czyli U tysiąc sześćdziesiąt i tysiąc sześćdziesiąt jeden, działały na Atlantyku. Typ siedem F wykorzystywał ten sam układ napędowy co typ siedem D.
Trzy z czterech jednostek zostały zatopione w czasie wojny. Czwarty okręt poddał się aliantom po kapitulacji trzeciej Rzeszy. Jak większość zdobytych U-Bootów został zatopiony przez Royal Navy w ramach operacji Deadlight. Podsumowując, typ siedem był kompaktowy, niezawodny i masowo produkowany. Jego największą siłą była liczba, prostota konstrukcji i zastosowanie w taktyce wilczych stad. Mimo że był mniejszy, miał mniejszy zasięg niż amerykańskie czy brytyjskie odpowiedniki, jego przewaga wynikała z doktryny i wyszkolenia i skutecznego użycia we wczesnych latach wojny. I to tyle w tym materiale. Ja Wam jeszcze raz dziękuję za wbicie dwóch tysięcy subskrypcji. Dziękuję też moim wspierającym i mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Jeżeli znaleźliście jakieś błędy, napiszcie w komentarzach. Jeżeli macie jakieś swoje spostrzeżenia, również się tym podzielcie. Jeżeli chcielibyście usłyszeć albo obejrzeć nawet jakiś konkretny materiał u mnie na kanale, również możecie się tym podzielić w komentarzach. Sekcja komentarzy jest wasza. Tak samo wasz jest serwer Discord, do którego zapraszam. Znajdziecie do niego link w opisie. I to tyle w tym materiale. Pozdrawiam Was cieplutko. Będę montował ten film dziesiątego maja. Wtedy mam swoje dwudzieste trzecie urodziny. Życzę Wam wspaniałej niedzieli. Trzymajcie się. Cześć.